W pięciu sołectwach gminy Mogilany nie odbędą się wybory nowych sołtysów, bo zgłoszono tylko po jednym kandydacie. Poznajcie tych, którzy będą sołtysami przez następne cztery lata. W Lusinie, Jan Marek, w Libertowie, Zofia Węglarz, w Brzyczynie, Władysław Michorczyk, w Kulerzowie, Józef Jurek. Piąty sołtys nie chciał się z nami spotkać.
Nazywam się Marek Jan. Jestem mieszkańcem Lusiny od urodzenia. Sołtysem przez, byłem przez dwanaście lat. Byłem również w tym samym czasie radnym gminy Mogilany przez trzy kadencje. Pełniłem funkcję w Radzie jako, przez dwie kadencje jako przewodniczący Komisji Gospodarczo-Komunalnej. Dlatego zdecydowałem się kolejny raz kandydować na sołtysa, ponieważ widzę sprawy takie jak bezpieczeństwo mieszkańców, poprawa, poprawa dróg, chodniki, oświetlenie. Tego brakuje. Nasza miejscowość jest miejscowością, do której przybyło dużo ludzi. Zwiększył się ruch, o ile chodzi o drogi. Dzieci przychodzą do szkoły, przychodząc do szkoły nie mają swobodnie, nie mogą swobodnie przejść, ponieważ nie ma chodników. Myślę, że w tej materii chciałbym jeszcze sporo zrobić. No, przede wszystkim ludzie boją się odpowiedzialności, bo to jest duża odpowiedzialność. Sołtys musi po prostu odpowiadać za, za wszystkie sprawy związane z bezpieczeństwem, czyli nawet gdy, jeżeli po jakiejś burzy, po jakimś czymś, jakieś drzewa gdzieś są przełomy, są, to trzeba, trzeba to od razu interweniować, być tam na miejscu, sprawdzać. Przewidziany jest most na rzece, której ludzie przechodzą praktycznie bez kładki, są tylko i wyłącznie płyty ułożone, po których woda płynie w razie jakichkolwiek większych, większej burzy, ulewy, to woda płynie po, tej, po tych płytach. Nie ma mostu. Kładkę woda zabrała w dwa tysiące dziesiątym roku. W tej chwili bardzo trudno tam jest tym ludziom żyć, ponieważ znając w ostatnim czasie dużo było burz, intensywnych opadów i ta droga tam bez przerwy była niedostępna. Chciałbym, ażeby ten most został zbudowany. Chciałbym również, ażeby projekt, który zrobiony jest na oświetlenie na ulicy Zdrojowej w Lusinie, żeby został, żeby został wykonany. Chciałbym, ażeby, ażeby chodnik od szkoły do centrum wsi, do sklepu został przynajmniej zaprojektowany i wykonany w najbliższych latach. Jeżeli, jeżeli chodzi o Lusinę. Największym moim marzeniem byłoby, jakby powstała sala gimnastyczna przy szkole, ponieważ w gminie już w pięciu szkołach jest sala gimnastyczna, a w Lusina jej nie ma.
Zofia Węglarz, sołtys Libertowa.
Jestem mieszkanką Libertowa od siedemdziesiątego siódmego roku. Nazywam się Zofia Węglarz. Od dwa tysiące trzeciego roku jestem sołtysem. Wcześniej byłam też w Radzie Rodziców, jak dzieci były małe. Jestem już trzy kadencje. Jedną kadencję byłam również radną. Uważam to za służenie drugiemu. Jest to służba. I jakiekolwiek mam monity od mieszkańców, zaraz staram się dzwonić do jednostek Urzędu Gminy, gdzie informuję się, czy kiedy będzie to, czy tamto zrobione, ewentualnie zgłaszam i czekam i ponownie pytam, kiedy i co. Jestem troszkę może za bardzo <laughs> odpowiedzialna się czuję za pewne rzeczy. Może mi z tym jest źle, no ale taka jestem po prostu. Bardzo się cieszę, że coś się robi na terenie gminy Mogilany i na terenie wsi Libertów. Bardzo cieszy mnie, że remontuje się obecnie przedszkole, że dzięki zresztą naszej sołtysówce, naszej działce libertowskiej, którą sprzedaliśmy w dwa tysiące, jak dobrze pamiętam, ósmym roku, wybudowaliśmy, po części rozbudowaliśmy szkołę w Libertowie. Jeżeli chodzi o dalsze działanie, to bardzo cieszę się, że jest pomysł, żeby robić ulicę Zgodną, na którą mieszkańcy już bardzo długo czekają, którą już nie można przejechać. Jeżeli chodzi o inne ulice, Jana Pawła, powiatowa droga jest niedokończona, którą bardzo, bardzo oczekują mieszkańcy, bo chodnikami jednak dzieci chodzą, nie wszyscy jeżdżą samochodami. Wiele pobożnych życzeń, że tak powiem, Rada Sołecka i ja monitujemy odnośnie zrobienia innych ulic, no ale wiadomo, że to nie wszystko się da. No wiadomo, że są nowi mieszkańcy, którzy oczekują i żądają, ale są bardzo wyrozumiali mieszkańcy, którzy zdają sobie sprawę, nawet młodzi przychodzą do mnie i bardzo się cieszą, że coś się dzieje i jednak te pięć dziesięć lat zmienia się. Odnośnie emerytów i rencistów, to tak, od dwa tysiące piątego roku Założyliśmy koło emerytów i rencistów, które, tak pokrótce powiem, spotyka się co miesiąc pod kościołem, w sali pod kościołem. W tej chwili ma ponad trzydzieści osób. No, wszyscy bardzo zadowoleni z tego spotkania. Nie chce się nawet niektórym wychodzić po spotkaniu, tylko jeszcze by sobie posiedzieli. Moim marzeniem jest, żeby, żeby człowiek miał zdrowie, to jest pierwsze. To jest marzenie i, i dla wszystkich mieszkańców, jeżeli mogę powiedzieć. Cierpliwość do realizacji zadań, które się zamierza. No i wszystkiego, co najlepsze z okazji świąt już zbliżających się.
Józef Jurek, sołtys Kulerzowa.
Nazywam się Józef Jurek, jestem mieszkańcem Kulerzowa. Jestem sołtysem od dwunastu lat. Zawsze chciałem pomagać ludziom. Jakby nie moja kandydatura, mogłoby się zdarzyć, że w Kulerzowie zabrakłoby sołtysa, a jest wiele rzeczy do zrobienia. Ludzie, y, mieszkańcy są teraz niechętni do pracy społecznej, niewdzięcznej, odpowiedzialnej. Dużo żądają, ma, mało dając za to od siebie. Kulerzów jest jedną z najmniejszych miejscowości gminy Mogilany. Znajduje się na południowym stoku Góry Mogilańskiej, z której rozciągają się przepiękne widoki na Pogórze Karpackie. Na terenie miejscowości znajdują się dwa szlaki turystyczne. W Kulerzowie jest wiele zabytków sakralnych w postaci kamiennych figur. Na terenie Kulerzowa jest wspaniała przyroda, powietrze. Mieszkańcy Kulerzowa są mili, przyjaźni. No i tyle. Najważniejsze rzeczy, które chciałbym zrobić przez te cztery lata, jest to pozyskanie terenów od Agencji Nieruchomości Rolnych. Chciałem zaznaczyć, że są to ostatnie tereny, które się nadają pod tak zwane tereny rekreacyjno-sportowe. Jest to, Kulerzów jest miejscowością, która nie posiada żadnych terenów rekreacyjno-sportowych, na których by można zbud- było zbudować jakiekolwiek takie boisko dla pogrania dla młodzieży, czy nawet placu zabaw dla, dla dzieci. Moje największe marzenie. Oby Kulerzów się rozwijał jak najbardziej prężnie, ale w kierunku tym, który jest obecnie, o, o charakterze wiejskim, nie, nie przekształcał się tak zwane sypialnie dla Krakowa.
Władysław Michorczyk, sołtys Brzyczyny.
To jestem takim, można powiedzieć, społecznikiem, który chce się udzielać dla miejscowości społecznie, no i coś, żeby ta, dla tej społeczności wsi Brzyczyna zostało. Jestem sołtysem od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, gdyż mój poprzednik Miał kłopoty ze zdrowiem, no i społeczność, mieszkańcy Brzyczyny zaproponowali mi, tam też nie było kandydatury żadnej, żebym został, no to zgodziłem się, no i tak ta moja praca społeczna trwa do tej pory. Na pierwszym planie to są drogi, polepszenie dróg, żeby zrobić asfaltowe, rowy, pobocza, no i kanalizacja jakby się dała też, bo jest, są, są problemy z kanalizacją, nie ma, ale wiadomo co jest szamba, no szamba są, bo być muszą, gdzieś ta woda trochę ucieka, no. Może w przyszłości, jak fundusze pozwolą, żeby gmina miała, to może i kanalizacja się ruszy. No oświetlenie też jeszcze trochę tam podokładać, jakby się dało, no ale z tym to jest wiadomo, jak to jest, ciężko. Według mojego rozeznania to lepiej jak jest ten sołtys, który już jest trochę, bo już te, tych wszystkich kontaktów, tych znajomości, no i ta, ta współpraca z urzędem gminy się lepiej układa. No ale w tej chwili jest tak, że no nie ma, nie ma kandydata, żeby, żeby mógł oddać stanowisko i nikt się nie garnie do tego. No moja praca polegała na y, pisaniu do urzędu gminy, wnioski do projektu budżetu. W poprzedniej kadencji mieliśmy siedem tysięcy złotych na rok czasu na sołectwo. To jest bardzo mało, a no i zrobiliśmy przy dużej pomocy Urzędu Gminy zrobiliśmy w sumie, ja wiem, gdzieś może około kilometra drogi asfaltowej. No spokój w Brzyczynie jest najfajniejszy, cisza. No i jest takie, takie, takie rodzinne gniazdko, jakby to można nazwać. No, największym moim marzeniem to, żeby był, żeby ta miejscowość była usprawniona w całości, to znaczy drogi, kanalizacja, chodniki, dom jakby jakiś ludowy jakby mógł powstać, bo w tej chwili nie mamy nic, borykamy się, nawet zebrań jakichś zrobić, to musimy robić w szkole podstawowej w Libertowie, bo nie mamy żadnego. Było lat temu jeszcze za kadencji pana Wala był budowany dom, ale potem jakoś to wszystko upadło, działka, działka została sprzedana i nie mamy do tej pory nic, gdzie byśmy się mogli spotkać.